Pizza you like i pizza z sardelą.
Skończone! Moje największe dzieło zostało skończone!
Czy to ten wielki tajemniczy wynalazek, który tak pan ukrywał?
Niewątpliwie. Oczekuję cię w moim laboratorium z jedną z twoich specjalnych pizz.
Jasna sprawa, profesorze. Tylko utrę trochę czekolady.
To ty, Bud? A wejdź, wejdź. <laughs> No, masz moją pizzę? Wunderbar! A widzę, że masz wciąż mój kieszonkowy transporter międzyprzestrzenny.
Aha, tylko wciąż nie mogę znaleźć tego słonia, którego włożyłem tam tydzień temu.
Żeby tylko nie zaczął ząbkować.
To co, psorze? No gdzie ten pana nowy wynalazek?
Wszystko w swoim czasie, Bud. Daj no mi tę pizzę.
Wow, to wygląda świetnie, psorze. Ale do czego to służy?
Do czego? No to patrz!
To robi wrażenie. Wymyślił pan maszynę do niszczenia pizz.
To dopiero połowa przedstawienia.
To maszyna do powielania.
Dokładnie tak.
Ale jak? No co?
To naprawdę proste, Bud. Słyszałeś o teorii kwantów, o zjawisku nieokreśloności?
Hej, profesorze, daruj mi pan tę fizykę. No proszę tylko pomyśleć o tych możliwościach. Można by rozwiązać problem światowego głodu. Dwukrotnie zwiększyć dzienną produkcję pizz. <laughs> No tylko, że mnie też by trzeba było skopiować, żebym je rozwoził.
Przykro mi, Bud, ale ludzi nie da się skopiować. To chyba kwestia fal mózgowych. Skopiowany osobnik pozbawiony byłby pamięci i wszystkiego by go trzeba uczyć od nowa. A może to i lepiej? A pomyśl, co by było, gdyby ktoś skopiował niektórych prezenterów telewizyjnych.
Ach, profesorze, mój miły przyjacielu, naprawdę powinieneś być bardziej ostrożny. Użycie publicznego telefonu było niewybaczalnym błędem. Nie jest to zbyt bezpieczny środek komunikacji. Wystarczy tylko prosty podsłuch. Czyż nie tak, Egbercie?
Tak, szefie, to było naprawdę proste. Wystarczyło tylko...
Zamknij się, Egbert! Zamknij się! Zamknij się! Zamknij się! To moja kwestia!
Czego ode mnie chcecie? Ja nie mam pieniędzy!
Pieniędzy? O nie! Ja chcę czegoś więcej niż tylko pieniędzy! Ja chcę władzy! Władzy absolutnej! Władzy nad tymi wszystkimi głupcami, którzy się ze mnie śmiali! Pani Wimpletarp, Jumbo, Jenkinson, moja mama i koty! Chcę, żeby wszystkie koty znalazły się poza prawem. Szczególnie te białe, te z długą sierścią, te, które robią wrażenie tak zadowolonych z siebie. A twoja maszyna da mi tę władzę. Jako geniusz, geniuszowi mogę ci jedynie wylewnie podziękować, że umożliwiłeś mi realizację mojego wielkiego planu. Egbercie, zaprowadź proszę profesora do naszej tajemnej kwatery. Norris, zabezpiecz maszynę.
Striptease Bar Big Al's. Występuje Lola. City Street, Berryville. Zastanawiam się, czy to nie tam zabrali profesora. Jest tylko jeden sposób, żeby się o tym przekonać. Zawsze wiedziałem, że będzie ze mnie świetny materiał na bohatera. City Street, Berryville, ale szybko.
Hej, ta taksówka przejechała 200 tysięcy mil. Czy wymagałbyś od swojej babci, żeby biegała na Igrzyskach Olimpijskich?
Oh no, I lose my no claims bonus and my Macy's discount vouchers.